Nie przestałaś być kochana w dniu, kiedy odszedł. Przestałaś być kochana wtedy, kiedy jeszcze był, ale już przestał wybierać. Wtedy, kiedy jeszcze śmialiście się razem, ale jego śmiech był grzecznością, nie radością. Kiedy dotykał cię, ale jego dłonie nie pamiętały twojego kształtu. Kiedy odpowiadał dobrze, ale jego oczy były już gdzie indziej. Wiesz, o czym mówię. Znasz to uczucie, kiedy związek jeszcze istnieje na papierze, w statusie, w nazwie, ale w środku jest tylko ty próbująca uratować coś, co drugi człowiek już cicho zamknął. I najgorsze nie jest to, że odszedł. Najgorsze jest to, że ty zostałaś i mimo wszystko wciąż próbowałaś. Że wierzyłaś, że może wystarczy jeszcze trochę cierpliwości, jeszcze jeden delikatny gest, jeszcze jedna rozmowa, która tym razem dotrze. Jeszcze jedno przepraszam za coś, czego nie zrobiłaś, tylko po to, żeby przestało być tak cicho. Ale cisza nie znikała, rosła. I ty rosłaś w tej ciszy, ale nie w górę, w środek. W wewnętrzne kurczenie się, w niewidzialność, w przekonanie, że jeśli tylko będziesz mniej wymagająca, bardziej cierpliwa, bardziej zrozumiała, to może zostanie. Może wtedy znów cię zobaczy. Ale prawda jest inna. On nie przestał cię widzieć, bo zrobiłaś coś złego. Przestał cię widzieć, bo przestał próbować patrzeć. I to nie jest twoja wina. Związek nie umiera nagle. Umiera stopniowo. W małych zapomnianych obietnicach, w nieodbieranych telefonach, w nie teraz, które staje się już nigdy. W rozmowach, które kiedyś trwały całą noc, a teraz kończą się na okej. W dotykach, które wcześniej były pytaniem, a potem stały się tylko automatycznym nawykiem. Umiera w tym momencie, kiedy jedna osoba w dalszym ciągu kocha, a druga już tylko trwa. I ty to czułaś. Czułaś to całym sobą, ale nie chciałaś w to uwierzyć. Bo jak można uwierzyć, że ktoś, kogo kochasz, jest obok, ale już go nie ma? Że jego ciało jest tu, ale umysł dawno odszedł? Że kiedy mówisz kocham cię, on słyszy tylko dźwięk, nie znaczenie? Więc zaczęłaś się dostosowywać. Przestałaś pytać, gdzie był. Przestałaś mówić, co cię boli. Przestałaś pokazywać, że cię to rani, bo myślałaś, że jeśli będziesz mniejsza, on się nie przestraszy. Jeśli będziesz cichsza, może usłyszy. Ale on nie słyszał. Bo ludzie, którzy odchodzą emocjonalnie, nie odchodzą przez hałas. Odchodzą w ciszy. I zostawiają cię w tej samej ciszy, ale ty jesteś w niej sama.
A najsmutniejsze jest to, że ty nawet nie zauważyłaś momentu, kiedy przestałaś być widoczna. To się nie stało nagle, to było jak zanikanie, powolne, niemal niezauważalne. Dzień po dniu byłaś trochę mniej ważna, trochę mniej słyszana, trochę bardziej sama. Aż w końcu przyszedł dzień, kiedy spojrzałaś w lustro i pomyślałaś, kiedy ostatni raz ktoś naprawdę na mnie patrzył? I to nie było pytanie o spojrzenie, to było pytanie o widzenie, o obecność, o to, żeby ktoś zobaczył cię nie tylko oczami, ale sercem. Ale wiesz, co odkryłam? Coś, czego nikt ci wcześniej nie powiedział. To, że ty czułaś się niewidzialna, nie znaczy, że byłaś niewidzialna. Znaczy to tylko, że byłaś w związku z kimś, kto przestał patrzeć. I to nie mówi nic o tobie. Mówi wszystko o nim. Związek potrzebuje dwóch osób, które wybierają się nawzajem, każdego dnia, w małych gestach, w cierpliwości, w rozmowach, w dotykach, które nie są nawykiem, ale decyzją. I kiedy jedna osoba przestaje wybierać, druga może próbować jak najdłużej, ale nigdy nie będzie wystarczająco dużo miłości w jednym sercu, żeby wykarmić związek dla dwojga. Nie da się kochać za kogoś, nie da się zostać za kogoś, nie da się być obecną za kogoś, kto już odszedł, nawet jeśli wciąż jest w tym samym pokoju. I to właśnie jest najtrudniejsze do zaakceptowania, że ty robiłaś wszystko, co mogłaś, że byłaś cierpliwa, kochająca, otwarta. Ale miłość nie jest wystarczająca, kiedy brakuje wzajemności, bo związek to nie solo, to duet. I kiedy jedna osoba śpiewa sama, druga słyszy tylko echo. A ty śpiewałaś tak długo, że zapomniałaś, jak brzmi twój własny głos bez wysiłku. Zapomniałaś, jak to jest być w relacji, gdzie nie musisz prosić o uwagę, gdzie nie musisz tłumaczyć, dlaczego coś cię boli, gdzie nie musisz być mniejsza, cichsza, wygodniejsza, żeby być kochaną. I właśnie wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewasz. Koniec związku nie był porażką, był uwolnieniem, bo kiedy odszedł, ty w końcu przestałaś walczyć. I w tej ciszy, a po raz pierwszy od bardzo, bardzo dawna, usłyszałaś siebie, swoje oddychanie, swoje pragnienia, swój ból, którego nikt nie widział, bo byłaś zbyt zajęta byciem niewidzialną.
I nagle coś się zmieniło. Nie dlatego, że przestałaś go kochać, ale dlatego, że w końcu przestałaś znikać. Zrozumiałaś, że miłość, która wymaga od ciebie bycia mniejszą, nie jest miłością. To jest negocjacja, to jest handel, to jest układ. Będę z tobą, jeśli przestaniesz być sobą. I ty to robiłaś. Nie dlatego, że byłaś słaba, ale dlatego, że byłaś lojalna, nawet wobec kogoś, kto przestał być lojalny wobec ciebie. Ale teraz wiesz, teraz widzisz, że ktoś, kto naprawdę cię kocha, nie pozwala ci być niewidzialną. Nie pozwala ci nosić związku sama. Nie pozwala ci przepraszać za to, że istniejesz. I jeśli ktoś to robi, to nie jest problem z tobą. To problem z tym, że on przestał wybierać miłość, a ty nie możesz zmusić kogoś do wybierania ciebie. Możesz tylko wybrać siebie. Możesz tylko powiedzieć: nie będę już niewidzialna w czyimś życiu. Nie będę już błagać o uwagę. Nie będę już kochać w pojedynkę. I ta decyzja to nie egoizm, to dojrzałość, to odzyskiwanie siebie. To moment, kiedy przestajesz być ofiarą nieobecności kogoś innego i stajesz się autorką swojego własnego życia. Bo prawda jest taka, jeśli ktoś chce odejść, odejdzie. Ale jeśli ktoś chce zostać, nie będziesz musiała go o to prosić. Nie będziesz musiała się kurczyć, żeby zrobić mu miejsce. Nie będziesz musiała być mniejsza, żeby on czuł się większy. Będziesz mogła być sobą, pełną, żywą, widoczną. I to będzie wystarczające. Nie dlatego, że jesteś idealna, ale dlatego, że jesteś prawdziwa. I ktoś, kto naprawdę cię widzi, nie będzie potrzebował wersji ciebie, która się nie boi, nie boli, nie pyta. Będzie chciał właśnie tej, która czuje, która mówi, która istnieje. Więc jeśli teraz jesteś w miejscu, gdzie wciąż boli, jeśli wciąż myślisz o nim, jeśli wciąż zastanawiasz się, co mogłaś zrobić inaczej, posłuchaj mnie uważnie, nie było nic, co mogłaś zrobić inaczej. Bo to nie była twoja walka. Nie możesz wygrać bitwy, w której tylko ty walczysz. Możesz tylko przestać i pozwolić sobie na oddech, na ciszę, która nie jest pustką, ale przestrzenią. Przestrzenią, w której po raz pierwszy od dawna jest miejsce dla ciebie, dla twojego głosu, dla twoich potrzeb, dla twojego istnienia, które nie musi być negocjowane. I to właśnie jest prawdziwy początek. Nie wtedy, kiedy znajdziesz kogoś nowego, ale wtedy, kiedy w końcu odnajdziesz siebie, tę, której nie trzeba znikać, żeby być kochaną.
Dziś wieczorem zapal świecę dla siebie, nie dla kogoś, kto odszedł, nie w nadziei, że wróci, ale dla ciebie, tej, która została, próbowała, kochała. Popatrz na to światło i powiedz cicho: robię, co mogę, i to wystarczy. Napisz jedno zdanie, które zaczyna się od daję sobie prawo do, co to będzie? Prawo do bycia widoczną, do odejścia, do przestania przepraszać, do kochania siebie bardziej niż kogoś, kto odszedł. Napisz to w komentarzu. Nie dla mnie, ale dla siebie. Niech to będzie twój cichy akt odzyskiwania. Napisz, z jakiego miasta do mnie trafiłaś. Lubię wiedzieć, gdzie jesteście. Ile nas jest w tej samej ciszy, w tym samym bólu, w tym samym procesie odzyskiwania siebie. Jeśli te słowa przyszły do ciebie w dobrym momencie, nie pozwól, żeby YouTube zgubił nas znowu. Subskrybuj, nie dla algorytmu, ale dla siebie, żebym mogła wracać do ciebie z kolejnymi rozmowami, które nie uczą, tylko karmią, które nie naprawiają, tylko pozwalają oddychać. Bo takie rozmowy to nie treść, to obecność i ja tu jestem dla ciebie.